Na celowniku Navala z Michałem.
Cześć.
Jak zawsze gość specjalny, dzisiaj Mariusz. Mariuszu, jakbyś mógł się nam tutaj w krótkich policyjnych słowach przedstawić.
Mariusz Gierula, jestem byłym komisarzem policji, obecnie w stanie spoczynku. Zajmuję się szkoleniem, jestem również też szefem zespołu do spraw rozwoju w liceach mundurowych Feniks.
Jasne. Rozmawialiśmy o szkołach mundurowych Feniks wcześniej z dyrektorem.
Z dyrektorem generalnym, tak, Jarosławem.
Dyrektorem generalnym wszystkich szkół. Przedstawił nam te szkoły, natomiast z tobą będziemy mogli porozmawiać bardziej o szczegółach podejścia w ogóle do szkolenia młodych ludzi. Na przykładzie tego, co robicie w szkołach Feniks. E, troszkę wcześniej rozmawialiśmy właśnie, że ten materiał, ta młodzież, no jest, że to jest dobry materiał, tak? Że, że, że to nie jest tak, że mamy jakąś wyjątkową, złą młodzież w tym naszym kraju i, i ta obecna młodzież to się do niczego nie nadaje.
Mamy młodzież inną niż myśmy tą młodzieżą byli przede wszystkim, nie?
Tak, ale jakie jest twoje zdanie właśnie, powiedz?
Tak, tak, to z, z pewnością jest to inna młodzież. No, na pewno to mają inne troszeczkę priorytety, inne marzenia, inne możliwości rozwoju, też inne, inne hobby niż tak jak my mieliśmy wstępując do służby.
Mhm.
Natomiast jest to taka młodzież, która tutaj przychodzi z pewnym celem, z pewną ambicją tutaj do naszych szkół Feniksa i, i ja tak fajnie zawsze obserwuję.
I ci będę się tak rzucać, że oni są bardziej świadomi od tego niż myśmy byli.
Myślę, że są świadomi.
Świadomi.
Znaczy, myślę, że są świadomi tego, że mm, gdzie chcą iść, tak? Mają większe możliwości. Ja pamiętam, jak ja poszedłem do technikum, gdyby była taka szkoła mundurowa, no to bym na pewno się bardzo cieszył i chciałbym się do niej dostać, żeby już na poziomie szkoły średniej mógł robić takie rzeczy, które teraz oni robią. A to pozostawało tylko w sferze marzeń. Jeszcze tak nie było dostępu, przecież nie było internetu, tak? No nie było takiej możliwości, żeby to wszystko oglądać, więc to było wielkie marzenie.
No tak, oczywiście.
A gazety były czarno-białe.
Natomiast dzisiaj gazety były czarno-białe i nie zawsze było stać na tą gazetę, żeby jeszcze ją tam w kiosku kupić, tak?
No tak.
<laughs> Żeby to obejrzeć. Natomiast no, mają więcej możliwości i myślę, ta świadomość dzięki współczesnym środkom przekazu jest większa, ale to też powoduje to, że my mamy większe wyzwania, tak? Bo tutaj nie da się ich oszukać, ściemnić, podkręcić, pod, bo to też nie o to chodzi.
Mhm. No tak.
Ja wiem, że w niektórych szkołach też tak to wygląda, szczególnie na początku naborów, że zbyt dużo się tym młodym ludziom obiecuje i później jest to nierealne do spełnienia. Natomiast tutaj ja to obserwuję, jak oni się fajnie zmieniają, tak? Oni przychodzą, mamy takich, można powiedzieć, dyżurnych pasjonatów w każdej klasie, tak? Że przychodzi taki naładowany mocno energią.
Od początku, <laughs> tak.
Ale zdarza się, że właśnie te osoby później kontynuują karierę w służbach mundurowych, bo po prostu mają swój cel. Oni już od tego młodego wieku wiedzą, do czego dążyć, i, a my, naszym zadaniem jest utrzymać tą, tą chęć.
Mm. No powiem ci, że, że tak patrząc na tę młodzież, ja em, To jest, wiesz, to jest, to by było idealne, gdyby każdy wchodząc do szkoły średniej wiedział, kim chce być. Natomiast chyba to są pojedyncze przypadki, prawda? Większość to jednak jakaś sfera takich prób i błędów albo budowania dopiero.
Tak, ja myślę, że bardziej pod kątem tego, że chcą być na przykład żołnierzem. To yy, ja nieraz te zadaję takie pytania, takie dodatkowe, no ale co konkretnego, jaka służba, jaka jednostka, co ci tam kręci najbardziej.
No tak. Wstęp.
No oprócz najbardziej znanego gromu, czy tych jednostek <laughs> specjalnych, no bo siłą rzeczy jest to najbardziej znane.
No tak.
No to tak trudno jest im tak powiedzieć, co oni by tam dokładnie chcieli. Mało tego, zmienia im się formacja, tak?
No ale ty też, będąc policjantem, też możesz ich ukierunkowywać, opowiadać, jak to wygląda w służbie policyjnej, prawda?
Tak, tak. Ja myślę, że no może moi koledzy tak za bardzo się nie ucieszą z tego powodu, ale jak, ma, jak patrząc na...
Mhm.
To ja staram się uświadomić młodym ludziom, że ta jedna służba w policji jest bardzo ciężka i taka, można powiedzieć, brudna. E, szczególnie kiedy pracuje się w takich ogniwach patrolowo-interwencyjnych. Ona oczywiście uczy życia, pewnych zachowań, natomiast no, to nie jest taka piękna służba, którą się ogląda. Ja miałem okazję osiem lat służyć właśnie w ogniwach patrolowo-interwencyjnych w plutonach, także doskonale znam tą robotę od, zewn- od wewnątrz.
Mhm.
No i nie opowiadam im bajek, tak, że jak włączą sobie jakiś tam W jedenaście czy kryminalnych, to tak się będzie działo.
Siedzą, piją kawę i rozwiązują poważne <laughs> zagadki.
Natomiast też <laughs> od razu. Natomiast też nie mówię im, żeby do tej policji nie szli, bo to jednak jest empatia, jednak to jest chęć służenia innym ludziom i to powinno być takim głównym motorem napędowym do tej służby.
Mhm.
Natomiast to się też zmienia. Im oni na przykład dzisiaj chcą być żołnierzami, za jakimś czasem chcą być strażakami, bo mamy bardzo dużo też i strażników granicznych.
Mhm. No tak.
Praktycznie we wszystkich służbach mundurowych, na wszystkich uczelniach wojskowych.
Mhm.
Również no, policja też daje jakieś możliwości takie, że na przykład z cywila znowu można iść do szkoły oficerskiej, do Szczytna, nie tak jak ja na przykład, kiedy musiałem swoje tam wydeptać bardzo długo, żeby iść do Szczytna.
Tak, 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 tak.
Natomiast wszystkie te formacje mundurowe, muszę przyznać, że są zadowolone z naszych absolwentów. Ja tego nie mówię naprawdę tutaj bez żadnej ściemy, że tak jest.
Mhm. No rozumiem, jasne, jasne.
Oczywiście być może tam zdarzają się sytuacje takie, że ktoś się trochę przeliczył, tak? Inaczej sobie zupełnie to wszystko wyobrażał, ale czy my tak też nie mieliśmy? Też tak mieliśmy, że trochę ta służba się nam trochę inaczej wydawała, tak?
Mieliśmy oczywiście, że tak. Tak, tak. No też trudno, cieszy to, że macie tak stosunkowo mały odsetek tych, którzy po skończeniu waszej szkoły no nie próbują w tych służbach mundurowych. To znaczy, że faktycznie nie wy, że w trakcie dość ważnego okresu w rozwoju tego młodego człowieka, bo szkoła średnia jest bardzo ważna, prawda? No bo to z dziecka, w, no nie no, no formalnie osobę dorosłą, ale jednak no, to modelowanie, kształtowanie tego młodego człowieka jest wtedy intensywne, nawet takie fizyczne, hormonalne, to też ma pewnie wpływ, wiesz pewnie najlepiej.
Mhm, mhm.
Natomiast no nie, jakby, no nie wypalacie, tak? Wręcz przeciwnie, dajecie tą energię, że oni próbują. Już zostawiając to, co dalej w tych różnych służbach, z czym się tam stykają, bo to To się zmienia, ale jak, jak ty byś im pokazał, <laughs> wiesz, to, co może ich spotkać w najgorszej jednostce wojskowej, czy jakiejś formacji, czy, czy, czy jednostce organizacyjnej policji, no to trochę bez sensu, <laughs> tak?
No nie, no to <laughs> nie byłoby chętnych.
Bo wypadałoby im powiedzieć, nie, tam
No nie, no oczywiście, że trzeba pokazywać te dobre
No, to
trzeba...
rzeczy, tak?
opowiedz o tym technicznym takim, kurczę,
Tak.
To znaczy na pewno trzeba mówić o tych dobrych rzeczach, bo ja wiem, o czym myślisz.
szkoleniu.
No to my też no, no nie możemy temu młodemu, on też nie będzie miał takiej wyobraźni, nie oszukujmy się, tak?
Tak.
My zupełnie inaczej patrzymy na, ta, na służbę teraz z perspektywy e, tych kilkunastu lat, załóżmy, w, w, na emeryturze, albo e, niż mieli, mieliśmy piętnaście, czy tam, może nie piętnaście, bo to, bo to mówimy o piętnastolatkach, którzy rozpoczynają szkołę, jednak są pełnoletni, jak kończą, tak?
Oczywiście. Mhm. Tak. Tak.
Ale to nie jest jakaś wiedza życiowa, to też nie jest na jego głowę na dzisiaj, tak? Żeby akurat go tak z tym bardzo oswajać.
To co ich najbardziej kręci w tej szkole?
Ale najfajniejsze jest to, że jest dużo zajęć takich dodatkowych, bo oczywiście to jest ważne, bo żeby tą maturę zdać, no to jednak jest jakaś przepustka do dalszej kariery.
Mhm. Mhm.
Ja też im zawsze tłumaczę, słuchajcie, naprawdę uczcie się. Ja też nie byłem jakimś super ekstra tam naukowcem i dzisiaj pamiętam, że bardzo się cieszę z tego, że skończyłem studia, różne podyplomówki, później jest dużo łatwiej, tak? Natomiast to ten początek, no musimy po prostu przez to przejść. Natomiast to, co robią dodatkowego, to słuchajcie, no od pierwszej klasy my wychodzimy bardzo daleko, no, jeśli chodzi nawet o przedmiot przygotowania wojskowego w zakresie strzelania.
Mhm. No właśnie, pogadamy o tym, tak.
W ogóle oddziały przygotowania wojskowego nie mają strzelania z broni palnej ostrej. W ogóle tego nie ma w programie.
A.
W ogóle w edukacji dla bezpieczeństwa, która teraz jest, weszło strzelectwo, jest tylko strzelanie z broni pneumatycznej.
Też nie ma, no.
Wchodzi oczywiście ta wirtualna strzelnica, natomiast do takiego prawdziwego spojrzenia na broń, tak, czyli tego odrzutu, podrzutu, tych, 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 tego,
Huku, smaku, zapachu.
Fizyki strzału, tak.
tak, tego, tego stresu też.
No.
Też stresu, tak, oczywiście.
No tego nie mają w normalnych szkołach. Natomiast my zapoznawczo robimy to już od pierwszej klasy, a później już metodycznie przechodzimy coraz trudniejsze, trudniejsze, trudniejsze elementy. I powiem wam szczerze, że trochę w tej policji się też tam nastrzelałem, że można powiedzieć, ale tego, jak tutaj się nastrzelałem w tej szkole z tymi uczniami, to myślę, że chyba trzech takich policjantów na emeryturze by się nastrzelało.
Mhm. No właśnie, bo to pewnie właśnie, pewnie dlaczego nie ma tego, mógłby ktoś zapytać naszych tutaj oglądających czy słuchaczy, że dlaczego, dlaczego nie ma strzelania z broni bojowej, a kiedyś było, kiedyś, kiedyś jak na P O słynnym to był, K
No nawet K B
K B K S,
B K S-y były
K S był,
tak, tak.
i tak dalej.
ale ja w zawodówce strzelałem.
Ale myślę, że to jest
No
No tak.
jeden powód. No nie ma infrastruktury, prawda?
Infrastruktura, ale też to jest, mi się wydaje, od, od infrastruktury, gdzie na przykład w większych miastach wszędzie są strzelnice. My akurat jako szkoła niepubliczna mamy to, że po prostu korzystamy z prywatnych strzelnic, tak?
Mhm. Jasne.
To wszystko też kosztuje, no to czy w większości przypadków my na takie strzelanie tutaj jako szkoła wykładamy pieniążki, ale słuchajcie, no wszystkie takie rzeczy jak jakieś wycieczki szkolne czy inne rzeczy, uczniowie w normalnych szkołach też za to dodatkowo płacą.
No tak, no tak. To też płacą, oczywiście, tak.
Natomiast dla nas lepiej jest zorganizować strzelanie lub takie szkolenie typu bytowanie w terenie przygodnym na to, żeby przeznaczyć pieniądze, niż na przykład tylko i wyłącznie na takie zwykłe wycieczki szkolne, tak?
Mhm. Niż jakąś tam wycieczkę, tak. Mhm.
Natomiast oprócz infrastruktury ważna jest kadra.
Mhm. No tak. I drugi element kadra, tak.
My mamy też taki tutaj przykład, że kiedy ja też jeszcze jeżdżę po różnych miastach, bo tak mamy czternaście różnych naszych szkół w czternastu miastach w Polsce i jestem praktycznie co jakiś czas w każdym z tych miast i rozmawiam z nauczycielami edukacji dla bezpieczeństwa na poziomie szkoły podstawowej. I to są często nauczyciele bądź wychowania fizycznego, albo innych przedmiotów, który dodatkowo załapie sobie jakąś tam godzinkę i on nie ma zielonego pojęcia na temat tego, jak ma przeprowadzić zajęcia z wyszkolenia strzeleckiego na poziomie szkoły podstawowej.
Dodatkowo, tak. Mhm.
I oni zwracają się do nas, żeby też im takie szkolenia, takie nawet proste z zasad bezpieczeństwa, z blosu, no, no nie wiem, z postaw strzeleckich przeprowadzić. Także myślę, że to nie tylko infrastruktura, ale też ludzie, tak? Jeżeli nie będziemy aktywować, myślę tutaj, no, młodych żołnierzy rezerwy, czy policjantów, czy innych funkcjonariuszy do tego typu działań, no to kto to będzie robił?
Mhm. To nic nie będzie. No, jeżeli mówimy o ludziach, to, to, to poważny proces, ale, ale gdzieś tam te zasoby są, uważam. To jest kwestia tylko tak naprawdę pomyślenia o tym. A druga rzecz, no jeżeli mówimy o infrastrukturze, to ja jako osoba, która jest zaangażowana w, zaangażowana w no, przemysł związany ze strzelnicami bojowymi, zdaję sobie sprawę z wyzwań, jakie tak naprawdę taka strzelnica bojowa stawia przed inwestorem. Jakie to są koszty, jak, jakie wymogi trzeba spełnić, żeby to była bezpieczna. Już nawet jeśli tych wymogów formalnych nie ma, no to ja jako producent strzelnic modułowych wiem, co powinno się zrobić, żeby to była bezpieczna strzelnica bojowa. Więc pewne wyzwanie do strzelania z w takich profesjonalnych warunkach z broni bojowej są. Natomiast pomiędzy strzelaniem z broni bojowej a strzelaniem z broni pneumatycznej, albo w ogóle nie strzelaniem, jest szereg rzeczy. Jest między innymi właśnie broń pneumatyczna, ale są też strzelnice wirtualne, tak.
Tak. Wirtualne, tak.
Jako narzędzie, które daje pewne możliwości już. To ono nie zastąpi oczywiście strzelania z broni bojowej, natomiast no, daje to możliwości właśnie pracy z młodzieżą. Powiedz, jak, jak, jak wy do tego podchodzicie.
No to jest świetne narzędzie, ponieważ to z dwóch takich przyczyn. No jedno jest to, że musimy tych, tą młodzież jednak zachęcać, dawać im nowe technologie. Oni są bardzo rozwinięci technologicznie, bo to normalnie wszystko idzie tak do przodu. Więc ta strzelnica też spełnia taką rolę.
Mhm.
Ona też jest takim wabikiem pewnym. Natomiast u nas na, u, u nas na tych strzelnicach mamy do dyspozycji dwie takie strzelnice, które wykorzystujemy w sposób mo- mobilny. Już jesteśmy w stanie prze, przeszkolić w ciągu dwóch, trzech tygodni około tysiąca uczniów.
Mhm.
Robimy to na zasadzie normalnych zachowań, takie jak są na strzelnicy bojowej, czyli zasady bezpiecznego zachowania, kamizelka, hełm.
Mhm.
Także to dla nas, jako dla szkoleniowców, jest bardzo istotne. Natomiast no, wachlarz możliwości, które daje taka strzelnica, jest nieograniczony. Tak? No, przede wszystkim to My ukierunkowujemy młodzież na strzelanie sportowe, tak? Bo tam nie ma w scenariuszach oczywiście strzelania do sylwetek, do postaci, tylko są do tarcz różnej wielkości, różnych tam możliwości i tylko w zależności od tego, jak informatyk, jak osoba, która to programuje, no tak, tak to się różni.
No oczywiście.
Jest to świetna zabawa, jeśli chodzi o rywalizację, ale jest to też super narzędzie, jeśli chodzi o taką pracę dydaktyczną, bo nie zapominajmy, że jesteśmy w szkole, musimy też wystawiać oceny, także tutaj możliwości wystawiania ocen, statystyki różnych tam, ale to oceny ocenami, ale też pozwala zweryfikować błędy, tak?
Mhm. Mhm.
Możemy taką tarczkę w formie P D F-u sobie później oglądać, patrzeć, gdzie było skupienie, gdzie tam.
Znaczy wiesz, tarcza tarczą. Ja byłem na tej strzelnicy i byłem zaskoczony, znaczy może nie zaskoczony, bo każdy przemysł, ja to tłumaczę na zasadzie kupowania zabawki dla dzieci, które jest pistolecikiem. I każdy przemysł chce, żeby ta zabawka, która jest zabawką, jak najbardziej odzwierciedlała prawdziwe narzędzie.
Mhm.
I byłem zaskoczony, mając te karabiny, pistolety, że to jest, kurczę, wizualnie jeden do jednego z daną jednostką broni.
Tak jest.
Czy to jest jakiś A R, czy pistolet, że odrzut przy tym strzelaniu laserowym, tak, bo tam jest wiązka jakaś, jest odrzut, jest zachowanie manualne przy tych broniach, dokładnie takie jak przy prawdziwym karabinie i pistolecie.
Tak, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. No to jest klucz do tego, bo oczywiście można zastosować, my akurat wykorzystujemy tutaj e, pistolety Sig Sauer, czy akurat no, na, na, na dzisiaj można powiedzieć, jeśli chodzi o karabinki, czyli Wrońbroga, czy kałasznikowy, o które uważam, że też każdy powinien jakąś podstawową wiedzę mieć, tak?
Mhm. Mhm.
Bo dzisiaj widzimy niestety, co się dzieje na współczesnym polu walki i niestety ten kałasznikow cały czas gdzieś tam się pojawia, tak?
No tak, to jest cały czas popularny układ broni, tak. No, w Wojsku Polskim są jeszcze beryle chociażby, czy w służbach w ogóle, prawda, jeszcze są beryle, no to jest ten sam układ broni.
To jednak się pojawia. Ale to, co powiedziałeś tutaj, oczywiście waga jest jeden do jednego, po to, żeby też stworzyć jak najbardziej realne warunki.
Mhm.
Tak zwany blowback, czyli w systemie na przykład broni elektrycznej, czyli taki odrzuch, odrzutu zamka.
Symulacja odrzutu, tak.
Nie jest to tak jak prawdziwy odrzut, ale powoduje to, że strzelec się musi jednak bardziej skupić, musi lepiej trzymać tą broń, musi zwrócić uwagę na pracę na języku spustowym.
Mhm.
To wszystkie ma, te elementy naprawdę można dokładnie dopracować. Zgrywanie przyrządów celowniczych, wiadomo, że sto procent lepiej to zrobimy na takim urządzeniu, niż mielibyśmy to robić na, tak, na cyklopie, czy, czy to robić na tablicy, tam malować kreski i tak dalej.
Mhm. Tak, tak, na jakimś takim. Mhm.
No wiadomo, że to zrobimy.
Tym bardziej możliwości, tak jak masz w broni, masz manualne przyrządy celownicze i kolimatory i inne rzeczy.
Tak, ale my na razie, tak powiem szczerze, bo ja już, ja już patrzyłem, wszystkie możliwości można. Można broń dostosować, jaką tylko chcemy. E, możemy też dostosować broń służbową w tych wersjach tych poważniejszych dla służb mundurowych.
Mhm. No tak, dla służb to...
Oczywiście można też to zrobić. Natomiast my na początek chcemy podstawy, podstawy, podstaw. Bo oczywiście można od razu założyć kolimator, można od razu założyć lunetę i wszystko będzie pięknie wchodziło do celu, tak jak chcemy, tak jak ustawimy. Natomiast tu chodzi o to, żeby się nauczyć zgrywać przyrządy, żeby nauczyć się pracy na języku, żeby nauczyć się tych postaw strzeleckich, tych bezpiecznych zachowań.
Mhm. Mhm.
Później dużo łatwiej jest na strzelnicy, tak jak już mówimy, jak, że ma trzymać zawsze palec poza językiem spustowym, broń nie kierować w odpowiednie miejsca, to wszystko już jest przetrenowane i można to robić w bezpiecznych warunkach.
Tak, no ta technologia <clears throat> ma takich właśnie parę zalet też nieoczywistych, poprzez to, że jest y, przede wszystkim, może być mobilna, czyli nie musisz mieć w każdej szkole tego systemu, który, w, nie wiem, będzie dużo, większość czasu, może nie większość, ale no jakąś część czasu leżał zwinięty i po prostu młodzież
Tak.
Byłem zaskoczony, bo to jest walizka taka,
ma inne zajęcia.
Tak, tak, to jest, to jest, nie, to jest nieduża walizka.
kurczę.
Tak, więc, więc możesz to zabrać i, i, i już, czyli jakaś ilość wystarczy, żeby to szkolenie było bardziej efektywne wobec większej grupy ludzi. No i też no, koszty szkolenia, czyli, czyli ta efektywność właśnie, koszt, efekt jest po prostu bardzo duża. To cały czas będę powtarzał, że oczywiście to nie zastępuje szkolenia z broni bojowej. Pod, będziemy o tym jeszcze pewnie dyskutować. Ale jako narzędzie na etapie szkolenia podstawowego i nawet szkolenia zaawansowanego, gdzie możesz o, o różne cele osiągać dzięki tym, dzięki temu narzędziu, no to, no to, to naprawdę się sprawdza.
Mhm.
To po prostu jest super rzecz.
Ona się też sprawdza też dlatego, powiem wam, że uczniowie mają się też taką świetną zabawę w sposób taki, że mogą rywalizować ze sobą. Ja na przykład obserwuję to, że nie tylko chodzi o te przestrzeliny tylko i wyłącznie na tarczy, ale te, jednak te zachowania, które później, i oni widzą to, że jak popełniają błędy, to gorzej strzelają.
Mhm.
To od razu na tej strzelnicy wychodzi.
Mhm. Mhm.
Jeżeli robimy im proste zawody pomiędzy wewnątrzklasowe, tak, które powodują to, że musisz być lepszym strzelcem, żeby wygrywać te zawody, tak, no to dla nas z punktu widzenia dydaktycznego, czyli tej metodyki, jest super, tak, no bo mówimy cały czas o tym, żeby dotrzeć do tego młodego człowieka jak najbardziej. Możliwości zastosowania na przykład okularów V R w późniejszych wersjach tej, tej strzelnicy przecież są nieograniczone. Można tutaj wprowadzać, wprowadzać różne elementy sytuacyjne, czy to zmieniać otoczenie, tak, dodawać jakieś przeszkody.
No tak, oczywiście, że tak. Takie nawet A I, czyli generalnie łączenie tej rzeczywistości jednej i drugiej, prawda?
Tak. Dokładnie tak, dokładnie to wszystko na pewno można łączyć i to mi się wydaje, że w przyszłości no, będziemy szli w tym kierunku, tak, żeby jednak wykorzystywać te naj-, najnowocześniejsze technologie po to, żeby lepiej szkolić, ale też być bardziej atrakcyjnym.
Tak. No, myślę, że nie ma pary. Może inaczej. No, trudno sobie wyobrazić, żeby w takiej klasie mundurowej, w szkole mundurowej e, to szkolenie strzeleckie nie było takim, prawda, atrakcyjnym magnesem, no bo wabikiem i tak, i taką
Wabikiem takim jest. No jest, na pewno.
Wisienka na torcie.
przyjemną rzeczą i przyjemną rzeczą też, no bo, no bo, no tak, jak teraz osiągnąć, je, pewne, właśnie to, to też jest takie narzędzie, które pozwala tą przyjemność podnieść, prawda, tego strzelania w różnych aspektach, no bo
Na pewno tak jest. Tak, ja powiem wam jeszcze, że, że oprócz tego ym, mamy tak jak tutaj w, w oddziałach przygotowania wojskowego wojskowe jednostki patronackie, tak to tylko pokrótce powiem, czy żołnierze na przykład w ramach zajęć też przynoszą swoją broń, na przykład groty, tak?
mhm. Mhm.
No ja pamiętam, jak groty wchodziły No to, to w życiu to super, coś nowego i tak dalej.
Mhm.
Natomiast dzisiaj uczniowie, oprócz tego, że uczą się na czas rozkładania częściowego i składania K B K A K, czyli tak normalnie, tak jak jest w programie, to jeszcze się uczą na przykład na grotach, uczą się na, na broni osobistej, która jest nie tylko w policji, ale też i w wojsku, tam w różnych formacjach.
Mhm.
I teraz jak oni przychodzą później na taką strzelnicę, to uwierzcie mi, że widać, jak oni trzymają tą broń. To już zupełnie jest inna liga. Zupełnie to inaczej wygląda. Ja y, prywatnie też we własnej firmie, którą też prowadzę, ro-, robię takie strzelania dla maluchów.
Mhm.
Z broni takie S G, typowo takie rekreacyjne, fajne, tak żeby trochę je zapoznać z tym strzelectwem. Natomiast tam nie zwracam akurat takiej uwagi na taką metodykę szkolenia, kiedy tam dzieciak jest na przykład w podstawówce czy tam w, w przedszkolu.
No to oczywiście wiadomo, to jest jakaś taka forma trochę zabawy.
To jest przepaść. To jest przepaść, natomiast no, warto jest, mi się wydaje, że społeczeństwo jest jak najbardziej edukować pod tym kątem, nie ucząc ich tylko, tylko takich, jak nam się kiedyś wydawało, że jak, o, jak będziesz umiał strzelać, to będziesz umiał kogoś tam likwidować.
No tak, no to, to już jest,
Zlikwidować.
To nie o to chodzi.
to, to jest, wiesz, to jest funkcja żołnierza, to już jest profesjonalne, powiedzmy, szkolenie wojskowe na przykład, czy innych służb, które w tym zakresie musi, zresztą inaczej troszkę szkoli się policjantów, inaczej, a nawet zdecydowanie inaczej szkoli się policjantów, a inaczej szkoli się e, żołnierzy, a tym bardziej żołnierzy jednostek specjalnych. E, ale właśnie bez takiego narzędzia trudno za te, inaczej, te szkolenie no zdecydowanie by utraciło na atrakcyjności, a nawet taka właśnie prosta forma. No i, ale to się przekłada na tą efektywność, bo, bo naprawdę jesteś w stanie mnóstwo rzeczy się nauczyć, nawet w małej przestrzeni, prawda? Czyli w...
Ja jestem przekonany, że to, że nasi absolwenci po odbyciu tego typu szkoleń na pewno jak zasilą przede wszystkim wojsko, tak?
Mm.
Bo tutaj mówimy o różnych formacjach, ale to głównie wojsko. Nie będą mieli kłopotu z tym, żeby na tych po pierwszych okresach.
A podnieść poziom wyżej, że już nie tylko szkolą się na tym uczniowie, ale też profesjonalni żołnierze i policjanci.
To znaczy ja myślę, że kwestia tylko pewnych scenariuszy, tak? To jest kwestia tylko tego, co tam wprowadzimy. Natomiast te podstawy są dla wszystkich jednakowe, tak? No to nie jest tak, że wszyscy policjanci od razu i wszyscy żołnierze super strzelają. Ja, sami się spotkaliście z różnymi ludźmi i wiecie doskonale, jak to wygląda, więc by im się to...
No jest zachowanie sytuacyjne, bo ja tam na tej strzelnicy wirtualnej byłem i patrzę na nasze szkolenie, gdzie myśmy szkolili się od razu, wiesz, ze szkolenia podstawowego wchodziłeś na bardzo wysoki poziom później, nie?
Tak, ale by im się to bardzo przydało.
A tutaj masz sytuacje sytuacyjne na wirtualnej, gdzie możesz sobie popełnić jakiś,
Ale wiesz,
Dozować można, tak, tak, tak.
jakiś błąd a i dozować skalę
te systemy,
Dokładnie.
trudności, nie?
te systemy idąc, idąc, idąc wyżej, ponieważ ja w tych moich strzelnicach montujemy, montujemy systemy tego typu, dokładnie tego typu, które mają funkcję laserową, ale w rozbudowanej wersji mają funkcję do strzelania bojowego.
Wtedy, wtedy to jest, wtedy budujesz scenariusz, który po, masz normalnie swoją broń służbową, normalnie bojową amunicję, wchodzisz do jakiegoś scenariusza tak, jakbyś wchodził i masz odwzorowanie y, jakiekolwiek chcesz.
Mhm.
Można to robić w taką formę płaskiego ekranu, można robić w ekran w literę C, w strzelnicy bojowej. To na czas, kiedy go nie potrzebujesz, zwijasz, możesz strzelać strzelanie proste, strzelanie tarczowe, bo nie wiem, zgodnie z jakimś programem coś zrobić, ale możesz to robić w, w oparciu o taką technikę.
Tak, tak.
Jestem ogromnym zwolennikiem stosowania tej technologii. Dziwię się czasem, że ktoś nie bierze tego pod uwagę. I jeszcze jedna rzecz. Wtedy naprawdę można strzelnicę, mamy taki produkt, zmniejszyć do, jeżeli nie ma potrzeby szkolenia, nie, nie, dopasować tą potrzebę do budżetu i połączyć naprawdę dużo mniejszą infrastrukturę, która dużo więcej pozwala, e, a te pieniądze, które zaoszczędzisz, bo naprawdę zaoszczędzisz, przeznaczyć na, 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 na cokolwiek innego.
Mhm.
Na przykład na drugą taką strzelnicę.
Zgadza się. Ja też myślę, że bo tutaj rozmawialiśmy o takim podstawowym strzelaniu, bo jesteśmy na etapie tutaj wdrażania tego do naszych szkół.
Prawda? Mhm.
Natomiast to wcale nie przeszkadza, żeby robić sytuacyjne strzelanie przy wykorzystaniu akurat tej strzelnicy, robić przeszkody, czyli strzelać za przeszkód, zmieniać postawy strzeleckie, zmieniać, y, y, nawet broń, tak?
Oczywiście.
Można z krótkiej przechodzić na długą. To jest kwestia tylko po prostu ustawień.
Nie, oczywiście. Tu w tym przypadku jest to strzelanie laserowe, takie właśnie jako etap przygotowania, po czym ten system, te systemy pozwalają niespecjalnie przygotowaną broń do strzelania.
To jest naprawdę nieograniczone, tak.
Nie musisz nic zakładać na swój karabinek czy i pistolet, żeby, żeby uczestniczyć, tylko po prostu tak system, system ma inny sposób detekcji strzałów i strzelasz normalnie swojej broni służbowej i bojowej.
I to jest świetne. To jest świetne.
Tak, i to jest już wyższy poziom. Ja jestem po prostu tylko zdziwiony, czego to, czemu, dlaczego jest tak mało tego. E, w wojsku to się pojawia, ale w innych służbach po prostu jest tego bardzo mało. Są, wiem, że no, S O P ma taki ośrodek, e, Straż Graniczna się pojawia, to tak.
Straż Graniczna też.
Natomiast no, policja jest troszkę z tyłu.
No tutaj trudno mi jest się wypowiadać, ja już jestem poza służbą jakiś czas, ale wydaje mi się, że to jest dobry kierunek, bo każdy z nas, ja tutaj mówię o policjantach, swoich kolegach, kiedy zaczynaliśmy służbę, gdy miał dostęp do takiej strzelnicy, to nie była ziemia, tak?
Jasne.
A były zupełnie inne czasy.
Oczywiście.
Ja zaczynałem na P sześćdziesiąt cztery i jedno, dwa strzelania w roku i to było wszystko i sześć sztuk magazynku.
I okazuje się, wiesz, kiedyś, kiedyś było, kiedyś było, bo tak przyszliśmy ze szkoły, ale kiedyś było takie podejście, że faktycznie e, no, służby typu, nawet Straż Graniczna szła w kierunku takiej bardziej policyjnej służby, no bo to wiesz, tam kontrola granic, troszkę inne zagrożenia, troszkę i tak dalej.
<laughs> Tak to wyglądało. Mhm.
Okazuje się, że w tej chwili cała masa funkcjonariuszy <laughs> stanie się w sytuacji zagrożenia żołnierzami. Po prostu, nawet jak jeszcze systemu nie ma i policjant jest zamiast w rezerwie, to jest w stanie spoczynku.
Tak, to też jest takie.
To jest też bardzo dziwne. To, to jak będzie potrzeba, to po prostu Sami, się, sami ludzie przyjdą, <laughs> prawda?
No tak, tak.
Stworzą te pododdziały.
No i, i będziesz miał oczekiwania od tego policjanta, żeby dalej był na
Tak być nie powinno, mam nadzieję, że tak nie będzie. Nie
E, no miejmy
wysokim
no, będą, będą
nadzieję.
poziomie, nie?
policjanci, ale, ale rezerwa policji będzie żołnierzami. Sami się staną żołnierzami.
No miejmy nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie. Jakoś tak się to wszystko poukłada na świecie, że, że będziemy żyli w bezpiecznych czasach.
Miejmy nadzieję, że nie dojdzie, tak. Że będzie lepiej.
Ale szykujmy się tak, jakbyśmy mieli żyć w
Dokładnie.
No i takie narzędzia i takie szkoły jak wasza pozwala faktycznie, nawet jeśli ktoś po, po absolwent tej szkoły nie zostanie funkcjonariuszem, żołnierzem, to, to się nic nie stanie.
niebezpiecznym czasach.
Ale mógłby być już chętnym kandydatem do, do <laughs> rezerwistą.
Także zapraszamy do nas, do naszych szkół.
Dzięki bardzo.
Dzięki śliczne.
Dzięki.
Dziękujemy za służbę. Miło tu zawsze
Dzięki bardzo.
Również dziękujemy.
gościć policjanta. A wy subskrybujcie, dawajcie lajki. Jak macie czternaście, szesnaście, siedemnaście lat, to macie możliwość naprawdę startu w karierę, w karierę wojskową, mundurową, pójść już od samego początku dobrą ścieżką. Dzięki wam bardzo.
Dzięki.
Cześć.
Dzięki bardzo.